Siemaneczko mordeczki, witam dzisiaj serdecznie. E, dzisiaj ze względów w sumie czasowych i pogody jest Q and A, więc zapraszam do, do oglądania. Jeśli macie jakieś pytania, jak wam się spodoba, spodoba ten filmik czy coś, e, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. A jak macie jakieś pytanie jeszcze odnośnie do mnie, to właśnie zostawiajcie w komentarzu te pytania, postaram się na nie odpowiedzieć. To coś w ten deseń. Nie przedłużając, <laughs> zaczynamy! Pierwsze pytanko, które dostałem. Ogólnie pytanka zbieraliśmy na moim Instagramie. Instagram Ziomsky. Zapraszam, tam pojawiają się różne relacje, różne, różne filmiki z mojego życia, z mojej codzienności, więc zapraszam. Dobrze, pierwsze pytanie to jest, czy wolałbyś zostać zaatakowany przez niedźwiedzia, czy stado pszczół? <laughs> Dziwne trochę pytanie, takie można powiedzieć rozluźniające. Kurde, ciężkie pytanie. Szczerze powiedziawszy, to z dwojga złego wybrałbym chyba jednak stado pszczół, bo no, z niedźwiedziem nie chciałbym mieć do czynienia. A po drugie sam byłem kiedyś niedźwiedziem. <laughs> Czy mam jakieś tatuaże? Nie mam żadnych tatuaży. Aktualnie w sumie nie chcę mieć jakichś... Nie jara mnie w ogóle ta cała kultura i cała otoczka związana z tatuażami, żeby sobie robić tatuaże. Aktualnie nie chcę. Dla mnie tatuaż to jest... Ja bym chciał mieć tatuaż wtedy, kiedy wiem, że będzie on mi o czymś przypominał. Kurde, wiecie co? Nie chcę mi się jakoś tu siedzieć. To jest tak trochę ponuro, nudno i zabija we mnie kreatywność. Więc chyba pójdziemy na zewnątrz, bo tam będzie fajniej. Jest jeszcze ładna pogoda, trzeba dzisiaj korzystać. Ostatnie dni, dni lata, dni wakacji, to wyjdźmy na zewnątrz. Moi drodzy, kolejne pytanko. Jak utrzymać regular-, regularność ćwiczeń? Yy, szczerze powiedziawszy, tak moim sposobem to po prostu wziąć rzeczy i pójść na trening. Yy, nie zmuszajcie się do jakiejś, nie wiem. Ogólnie duża część osób za dużo po prostu chce, za, za dużo ciebie wymaga na samym początku, o to w tym nie chodzi. Jeśli wam się nie chce iść na trening, po prostu weźcie rzeczy, idźcie, po prostu zróbcie taki odruch, nie myślcie o tym, po prostu idźcie, weźcie rzeczy, idźcie i to wszystko. Moim zdaniem to wam wystarczy.
Kolejne pytanie, jakie mam rady, aby zgubić tkankę tłuszczową? Skupcie się na podstawach. Moi drodzy, podstawy są najważniejsze i cierpliwość. Podstawy czyli aktywność spontaniczna w ciągu dnia, czyli zamiast jechać autem, jedziecie rowerem. Ech. Zamiast yy, iść na schodach ruchomych, idziecie na zwykłych schodach i tak w kółko, i tak w kółko mogę opowiadać. Samą podstawą jest yy, po prostu picie dużej ilości wody. To jest podstawa, a bez tego, bez cierpliwości nie będzie nic. Cierpliwości, wszyscy, cierpliwość, to w tydzień nie schudniecie. W tydzień nie zgrubliście, czy tam nie <laughs> zgrubliście, nie przytyliście, to w tydzień też nie schudniecie. Po prostu czasu potrzeba. E, dobra, kolejne pytanie, moi drodzy. Co używasz z Aukeya i co polecasz? E, ogólnie właśnie, moi drodzy, jak coś, to jest kod ziomsky dziesięć na cały asortyment Aukeya na, na stronie Blizzard T V. I co polecam i co używam? Używam powerbanka i mega serdecznie go polecam. I używam też stacji takiej dokującej, ee, stacji dokującej, stacji do ładowania, ładowania telefonu, moich słuchawek i, i jeszcze do zegarka, ale, ale jeszcze go nie mam. No i serdecznie tego pole-, to polecam. I jeszcze mam jedno pytanie związane z tym, czy będą jakieś akcje z Aukeyem. No i szczerze powiedziawszy, chciałbym zrobić dla was konkurs. Chciałbym, żeby coście wygrali, że nie tylko ja miał korzyści, tylko wy mieliście te korzyści. I myślę nad jakimś konkursem, jeszcze muszę się troszkę poduczyć co i jak, jak można go zorganizować. I myślę, że w najbliższym czasie coś możecie się spodziewać na ten temat. Dobra, przechodzimy do kolejnych pytań, ale musimy trochę zmienić scenerię, bo w sumie, kurde, nie może być nudno. Nie może być nudno na każdym filmie, co nie? Ulala! Moi drodzy, kolejne pytanie dotyczące rowerku i rolek. Jakie trasy polecam wokół Krakowa, na jakie trasy rowerowe? Ogólnie wokół Krakowa jest dużo, dużo takich tras rowerowych i jedną z takich tras rowerowych, którym polecam i byłem, jest Puszcza Niepołomicka, Ojcowski Park Narodowy, nie zapominajmy o nim. No i tam jest bardzo ładnie, bardzo ładne, bardzo ładny to jest park. Nie będę mówić, co tam jest, po prostu musicie tam przejechać. No ja tylko wam to zaznaczę, że jest tam maczuga Herkulesa. Wow. <laughs> I co jeszcze jest? E, Opactwo Benedyktynów? Mm, też Tyniec? To jest tam fajna traska płaska, e, widowiskowa. Znaczy widowiskowa, widokowa. E, a gdzie na rolki? Kurde, no jak to gdzie? Na Błonie. Na Błonia Krakowskie, zajebista miejscowa do jeżdżenia na rolkach. E, no i też ta trasa tyniecka jest super do jeżdżenia na rolkach. I hmm, no i chyba musimy przejść do kolejnego pytania.
O kurde. Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, czekaj. Ktoś mi zadał pytanie, ty. Co polecasz na początek wyjść w Tatry? Kurde, ale pytanie. Yy, kurde, na pewno doliny, te wszystkie doliny, czyli Dolina Pięciu Stawów, yy, Hala Gąsienicowa, yy, Morskie Oko. To jest na początek i moim zdaniem każdy to powinien przejść. A z takich jakby można powiedzieć szczytów, no to na początek to też oczywiście zależy od twojej aktywności fizycznej, twojej sprawności, ale na pewno tak na sam początek może być Gęsia Szyja i Sarnia Skała. To moim zdaniem na początek taki jest, takie fajniusio, fajniusio. I jest jeszcze wiele, wiele innych, yy, wiele innych szczytów. No, yo, cześć. Najlepsza trasa w Tatrach versus najlepsza trasa w Bieszczadach. Które takie? Dlaczego i co lepsze? Hmm, szczerze powiedziawszy, najlepsza trasa w Tatrach to jest Orla Perć. No, uwielbiam ten, ten szlak, zajebisty, stworzył mi wiele atrakcji, wiele emocji. I w tamtym roku można powiedzieć, że zrobiłem taką kolejną barierę. Przełamałem kolejną barierę. Yy, a w Bieszczadach najlepsza trasa? Yy, to jest bodajże z Wołosatego przejście na, yy, na Halicz, później na Bukowe Berdo, z Bukowego na Tarnicę, no i powrót do Wołosatego. No uwielbiam tę trasę, jest raz, że ładne widoki, a dwa, że, że no jest dość ciężka. I co lepsze? Bieszczady i, i Tatry są zajebiste, więc nie będę wybierał co lepsze. Ale właśnie, mordeczki, jeśli wam się podoba ten Q and A, no to zostawcie łapkę i subskrypcję. I, i co? I zachęcam was do zrobienia czegoś do siebie i zostawienia hashtagu Ziomski Crew. No. Czy lecimy na Orlą we wrześniu? No kurde, no wiadomo, no ja bym chciał strasznie. Ale zobaczymy, czy z czasem będę, będę stał. Jak coś, to jesteśmy w kontakcie i no, i polecimy sobie na Orlą. Na pewno. Jak y, zrobią tam prace remontowe, bo tam podobno są jakieś teraz prace remontowe, to na sto procent śmigniemy. Gdyby była opcja walki na jakiejś gali, to zgodziłbyś się? Pozdrawiam, byku. Pozdrawiam serdecznie. Jeśli miałbym jakąś propozycję walki na jakimś hype M M A, czy tam na Fame M M A, to bym oczywiście się zgodził i poszedł się powalczyć. A co? Coś tam potrafi, chciałbym, e, chciałbym zawalczyć, czemu nie? E, jeśli macie jakiś dojścia czy coś w ten desen, to, to wyślijcie ten filmik, może akurat mnie zauważą, bo no, tam jednak się liczą zasięgi, ale aczkolwiek może mi się uda, to tam jak ktoś ma jakieś tam dojścia, to, to weźcie tam, wyślijcie ten filmik, może mi się uda zawalczyć. Którą wyprawę górską wspominasz najlepiej, a którą najgorzej? Mm, kurde, nie mam takiej najgorszej. Wszystkie, wszystkie mi się podobają moje wyprawy górskie.
I ostatnie pytanie na dzisiaj. Od jakiego sportu zacząłeś trenować? Eee, szczerze powiedziawszy, moim pierwszym sportem, który trenowałem, była, był tenis. Był tenis ziemny, był on, on za moim blokiem. No, pochodziłem może miesiąc, dwa i, i jakoś stwierdziłem, że nie chcę chodzić, <laughs> bo w sumie treningi były zbyt wcześnie, a ja w sumie lubię długo spać. Nie, ogólnie coś nie, nie stykało na, na tej fali, jakoś to nie był taki sport, który chciałem jakoś trenować i tak dalej. Po prostu trenowałem, bo była taka okazja. No i tak, mordeczki, dzięki za, dzięki za obejrzenie tego, tego Q and A. Postaram się być regularny w swoich filmikach, bo to przynosi, bo to przynosi duże, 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 duży owoc. I co? Zostawiajcie subika, łapkę w górę, komentarz, no jakieś pytanka i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Elo!